Jakby zestawić bokserów wagi ciężkiej w swoim prime time'ie, to kto by wygrał e, pojedynek? Gołota, Adamek, e, Gołota, Szpilka?
Nie, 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 nie. Po pierwsze, zestawiając w tej trójce, wkładając do tej trójki Szpilę, to się obraził ten twój kolega Adamka i, i Andrzeja Gołotę.
To Szpilka twoim zdaniem tam nie pasuje.
Oczywiście. To był materiał, to był materiał na rewelacyjnego boksera, ale wszystko spieprzył. Poszedł za szybko w drugą stronę. On nie...
A w drugą stronę to mówisz o M M A, czy...
Ten boks zawodowy i te M M A, w trakcie wywiadu, w trakcie tej naszej rozmowy mówiłem ci, że on powinien być w finale Igrzysk w Paryżu czy gdzieś tam w Tokio, bo to był materiał, to był tego typu materiał.
Mhm.
To samo powiem, że Włodarczyk Rudy był mistrzem świata zawodowego, ale powinien być mistrzem olimpijskim, bo miał do tego wszelkie dane. Szpila miał do tego wszelkie dane i możecie Szpila rzucać czy nie rzucać. Szpila głową nie wytrzymał, Szpila chciał więcej szumu od razu. A to się tak nie da. Ja wiem, że w tych Atenach go tam przejechali, ale w Atenach jeszcze był młody. Ale za rok już, już mógł być wielkim zawodnikiem. Mógł mieć medal na igrzyskach.